Pytanie do Q and A. Kiedy w końcu zamkniesz mordę i przestaniesz wrzucać ten swój chłam? No i widzicie, i zaczynajmy. Nie oceniam cię, ale na świniobicie bym cię nie zaprosił. To będzie taka muzyka w stylu... Tego się nie spodziewacie. Kaja i Bregowicz.
Oceniam cię, ale na świniobicie bym cię nie zaprosił. Oceniam cię, ale na świniobicie bym cię nie zaprosił.
Jako że pod ostatnimi moimi filmikami było sporo pozytywnego odzewu, co wielu ludziom w pale się nie mieści, e, rozpoczęła się dyskusja na wielu frontach, w ogóle co tutaj się dzieje. Między innymi e, analizy, czy zatrudniłem <laughs> agencję P R-ową. Jako osoba pracująca w P R-ze i marketingu bardzo się cieszę, że ludzie coraz lepiej rozpoznają tego typu wałki. Powiedziałbym, że na osiemdziesiąt pięć procent działa tu agencja. E, sprawdziłem tę osobę na LinkedIn i faktycznie pracuje ona w agencji Twój stary najebany na weselu, P R. A ten żart napisała moja agencja, agencja Liżme. Czym jest Liżme?
Oceniam cię, ale na świniobicie bym cię nie zaprosił.
Powiem szczerze, że jedno, co tak naprawdę widać w projekcie YouTube, to to, że po pierwsze, po kilku długich latach takiego życia macie wszelkiego rodzaju defekty psychologiczne, na przykład narcyzm i pewnie milion kolejnych. Wiecie, jaka jest taka ciekawa, współczesna tautologia? E, takie zdanie, oni tam wszyscy są pojebani, albo oni tam wszyscy są zaburzeni. To można powiedzieć o każdym środowisku <laughs> i brzmieć na, jakby na to, na co chcesz brzmieć w takim kontekście, nie? Po drugie, jedna i najważniejsza cecha, żeby zostać youtuberem, jest atencyjność. Nieważny jest talent i inne, liczy się tylko kurewskie pragnienie do poklasku. No to żeś naprawdę nieźle rozkminił, że ludzie publikujący rzeczy w internecie mają potrzebę i chcą być oglądani przez ludzi, nie? Nieźle ci idzie, więc ja bym szedł w tę stronę, w sensie myślenia. Mordeczko, życie nie wygląda tak, że coś się odjebało, ale wychodzisz na prostą i są napisy końcowe i ładna muzyczka, a później już tylko bliss. Nie? Tak wygląda progres w życiu. Chłopie, ty się tylko kompromitujesz i plujesz na wszystkich, którzy jeszcze w ciebie wierzyli. Widziałem taki komentarz, nie mogłem go znaleźć, więc mamy taki, ale o plucie było <laughs> wiele, e, że pluję widzom w twarz i mówię, że to, że to tylko deszcz pada. A ja myślę, że ja robię dokładnie coś innego. Ja mówię, że wam pluję w twarz, ale okazuje się, że to tylko ciepła, przyjemna mrzawka. Think about it. Całkiem dobrze kminisz, ale to jednak nie to jeszcze. Mam wrażenie, że wydaje ci się, że porzuciłeś ego, ale nadal jeszcze jesteś mocno w nim, tylko to wypierasz, nigdy nie zakładaj, że już sobie wszystko poukładałeś i zrozumiałeś. I to jest bardzo spoko komentarz. Widzicie, takie coś, co przyjmuję. Możemy tutaj zagrać oczywiście w buddyjskiego ping-ponga, czyli powiedzieć, że wytykanie ludziom, że tkwią w ego, jest bardzo ego rzeczą do powiedzenia. I to jest nieskończona pętla, z której nigdy nie wyjdziemy, <laughs> dopóki jedno z nas nie spróbuje czegoś na innym levelu, czyli na przykład zamilknąć. O.
Rozumienie treści, różne aparaty poznawcze, czy więc treści neonazistowskie powinny być normalne w internecie? Ja nie rozumiem, co się w twojej łepytynie dzieje. Czy Gonciarz kogoś krzywdzi albo zachęca do tego? Ludzie tu komentują, jakby co najmniej wysyłał listy z ładunkami wybu- wybuchowymi do losowych ludzi. Ja też tego nie rozumiem. No ludzi pojebało, nie? Część ludzi autentycznie pojebało, nie? Nie, że wszyscy. To, to nie jest tak, że, że, że ja wszelkie głosy, które mnie nie lubią, że ja z nimi chcę się e, napierdalać. Ja, jak mówiłem, ja to wszystko akceptuję, nie? Ale część ludzi naprawdę popierdoliło. Zobaczmy. Gonciarz wstaje rano i pyta, gdzie jest Kasia, gdzie jest Jezus, kurwa, gdzie są moje tabletki? Chyba trzeba będzie zrobić zrzutkę na tabletki dla Gonciarza. Powinien zwiększyć dawkę, a będzie ciekawiej, choć i tak już jest niezły ubaw. Może w następnym filmie pójdzie na grzybki do lasu, albo olda stolec i pochylony nad nim będzie pierdolił bełkotliwe teksty od odwróconej psychologii. Gonciarz budzi się w nocy i krzyczy, Kasiu wróć i przywieź tabletki, ale kolo ma zryty beret. Dobrze, że jest, bo jest się z kogo pośmiać. YouTuber na tabletkach, tego jeszcze nie było. Ja pierdolę. <laughs> Co jest? Depresja? Kryzys wieku średniego? Może po prostu zwykła ludzka głupota? Trudno orzec. Jedno jest pewne. Gonciarz zatracił się. Zatracił w labiryncie własnego ego, gdzie gwiazda YouTube'a stała się więźniem własnej próżności. Patrząc na niego, niby czym... Co ty kurwa piszesz? Wypracowanie na polski? Co to w ogóle jest za flow? Kim jest ten człowiek? Niegdyś gwiazda polskiego YouTube'a, teraz zagubiona dusza miotająca się w odmętach własnego ego. Jego kanał, kiedyś tęskniący życiem i błyskotliwym humorem, teraz emanuje mdłym sarkazmem i pretensjonalną melancholią. Będę to czytać dalej. Jest, jedziemy tym pociągiem. Filmy, niczym zardzewiałe karuzele na opuszczonym placu zabaw, kręcą się w kółko, nie oferując nic poza pustką i echem dawnej świetności. Gonciarz niczym dziecko, które nie potrafi przegrać, reaguje na krytykę z furią i histerycznym płaczem. Odrzucenie rani go niczym sztylet, a każdy negatywny komentarz urasta do rangi tragedii. Gdzie podział się ten pewny siebie, ironiczny gałęziarz, który bawił tysiące? Został zastąpiony przez zgorzkniałego malkontenta zatopionego w morzu samozadowolenia i autokompasji. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Gonciarz to wojewódzki YouTube'a, tylko bardziej neurotyczny. Tutaj to tak na dwoje babka wróżyła, o co ci chodzi. Tak po omacku się tutaj poruszasz po słowach. Internet już diagnozy wystawił, mam to w sumie w dupie, ale to A I ze śpiewaniem komentarzy to zacny pomysł. Nie wiem, czy od kogoś to wziąłeś, ale siada w tym całym Gonciarz versus Polska. E, dziękuję, też tak uważam. Myślę, że to jest dopierdolony pomysł. Bardzo to jest śmieszne, funkcjonalne i muszę sobie przyznać, sam to wymyśliłem, nie podpierdoliłem tego nikomu, więc widzicie, dziadek jeszcze wam pokaże, jak to się robi.
Co do chuja to nasz ekologiczny świat.
Teraz będzie ciekawe pokazanie czegoś. Ten zegarek bez tarczy. No, czekajcie. <laughs> A ja teraz będę jak Malik Montana, będę miał dwa zegarki. Nie? Ten zegarek bez tarczy to coś wow. Mówi się, że szczęśliwi czasu nie liczą. Mam nadzieję, że jesteś szczęśliwy. Nie rozumiem tych wszystkich ludzi, którzy wiedzą lepiej. Skąd tyle nienawiści? I teraz odpowiedź. A ja nic nie zrozumiałem. Totalny bełkot, teraz głowa mnie boli. To już lepszy zegarek cukierkowy, ten też nie pokazuje godziny, <laughs> ale można zjeść. I to jest świetnie pokazane, że różnica zdań jest nawet na temat tego, czy ten zegarek jest fajny, czy nie. Rozumiecie, o co mi chodzi? Parę z dwa miesiące temu wrzuciłem na Instagrama e, zdjęcie, jak dojebałem na siłce. I, <laughs> i głosy krytyczne na ten temat brzmiały: bierzesz doping? E, I jeszcze było, a ktoś mi napisał góra mięśni bez mózgu. <laughs> I pomyślałem sobie, wow, to jest, ludzie naprawdę mają taki, taki symulator tego, że jeśli ty sygnalizujesz, patrzcie, jestem z czegoś zadowolony, jestem, nie wiem, z czegoś zadowolony, chcę, coś wam pokazuję, to ludzie wymyślą, jak mogę sprawić tej osobie przykrość, dopierdalając w to, co ona próbuje pokazać, że jest dla niej ważne, nie? I to w ogóle tak działa ta komunikacja w mediach społecznościowych w naszych czasach, nie? Trudno jest brać to w jakikolwiek sposób do siebie, jeśli taki komentarz, coś jest z tobą nie tak, jest pod takim zdjęciem. <laughs> Ludzi popierdoliło po prostu. Gdy widzę komentary na twój temat, a trochę ich jest, to czuję, że oni po prostu nie rozumieją. Chcę cię bronić, ale zdaję sobie sprawę, że nie do końca wiem jak. Tak, no teraz jakiś kolejny komentary coś tam nagrał na mój temat. Ja już... Ja, ja tego nie zamierzam oglądać, bo już nawet sama nazwa tego kanału brzmi jak jakieś zwyrodnienie odbytu, nie? No, nie tylko ja to widzę, tak? <laughs> Co? Nie widzicie tego? Hipokryci, gówniarze, zesrane, zajebane. Ta narracja, że komentarz nie jest o mnie, tylko o tobie, to się czymś różni od tatuaży tylko Bóg może mnie sądzić, czy nie? Znowu dobry, dobry, dobry argument. To jest dyskusja, którą możemy odbyć w warunkach e, mniej agresywnych. Zmalał mi mózg po tym filmie. Tak właśnie się stało. Unikalne podejście, mi się podoba twój content, ogólnie zawsze jak ktoś wyjdzie przed szereg z dziwnymi opiniami albo innym podejściem do świata, to cię zaczynają obrzucać gównem i chcą, żebyś zniknął. Serduszko. Dobra, kupuję tę nową wersję Gonciarza, co czasem lubię sobie posłuchać płaskoziemców, <laughs> szurów i ogółem ludzi, którzy mają delulu. Krzysiek idealnie się wpisuje w megusta. Abstrahując wojenki komentujących, czy Gonciarza popierdoliło, czy oświeciło, to jest jedno i to samo, okej?
Pierwszy twórca treści na YouTubie, który wykorzystuje A I w taki seamless sposób, że to jest świeże, to jest dobre, świadome wykorzystanie narzędzia na obecnym etapie jego rozwoju. Wielki gon trendsetter. Czy wam się podoba, czy nie? <clears throat>
Komentarze pozyskujemy metodą cruelty free z odnawialnych źródeł. Kompostowalna treść poddawana jest rekonstrukcji emocjonalnej.
Karma to nie dziwka. A jeśli tak myślisz, to musisz jeszcze odrobić lekcję. Znajdź może normalną pracę i przestań się błaźnić w internet. Już po pierwszym zdaniu myślałem, że coś z tego będzie. Kiedyś to chłop po prostu brał pół litra i sznur, szedł za stodołę i kończył przedstawienie. To jest... Wybrałem dzisiaj dla was kilka komentarzy sugerujących, że powinienem się zabić, tak żebyście poczuli sobie ten smaczek życia. Gościu, ty chyba na łeb dostajesz. O co w tych filmach chodzi? Jaki jest żart w tym, że robisz piosenkę z jakiegoś komentarza? Ewidentnie nie jest z tobą dobrze. Ja nie wiem, jak to wytłumaczyć. Jaki w tym jest żart? <laughs> Pomóżcie mi. Krzysiek, kiedy w końcu samobój? Bo oglądam od lat i nadal nic. Wiesz, jak piszesz takie coś komuś w internecie, to jest jakaś szansa, że trafisz, nie? I zadaj sobie pytanie, znaczy trafisz w sensie, że trafisz w taki moment, że kogoś popchniesz w tę stronę, nie? I teraz zastanów się, czy ty chcesz to zrobić? Komuś? Czy komu ty to robisz w zasadzie? Czy sobie to robisz? Bo sam masz takie myśli? To nie jest normalne, nie? To nie jest normalne <laughs> coś takiego komuś pisać. Komukolwiek, kurwa, nie? I to jest... Ja przeczytałem setki, jak nie tysiące takich rzeczy, więc musiałem się jakoś, wiecie, opancerzyć na tyle, że już mnie to... Nie boję się tego wrzucić po prostu do filmu, żebyście też musieli to poczuć, nie? Jebać takich ludzi. Dokładnie tak, jeśli cię Gonciarz wkurwia, to go nie oglądaj. Z drugiej strony mamy w Polsce tylu fanów piłki nożnej, którzy jej jednocześnie nie dzierżą, że ja już nawet nie. I to, <laughs> to jest, to mi to porównanie mi się bardzo podoba. To jest naprawdę... Jest w tym jakaś rzecz, nie? Że w Polsce, wiecie, największe hity polskiego internetu to jest Pandora Gate i Stanowski o Janoszek, nie? Ja się czuję, że ja jestem po prostu totalnym przeciwieństwem potrzeb społeczeństwa polskiego, nie? I to jest, to jest ciekawe uczucie. Bo ja nie umiem takich rzeczy robić, no kurwa, no nie umiem. Ja oglądam te jego filmiki, bo ciekawi mnie, jak on skończy. Mam ubaw oglądając tego błazna. Pewnie skończy tak, że się zaćpa albo skoczy z wieżowca, a przed skokiem rozpłacze się i zrzuci całą winę na widzów. To dla was, żebyście sobie poczuli właśnie, jak to jest. Czuję, że magik niedługo wleci. I co, czujecie dyskomforcik? Krzychu, jak dla mnie możesz wrócić do internetu jedynie poprzez nagrywanie, tak jak to robiłeś w przypadku Japonii, miejsc czy fenomenów kulturowych. Słuchaj, ee, wysłałem ci na maila takie pismo. Tam napisałem, wiesz, ja, Krzysztof Gonciarz, legitymujący się dowodem, ba, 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 proszę o pozwolenie na dalsze e, publikowanie treści w internecie, nie? Więc sprawdź sobie, bardzo cię proszę, żebyś mi to podpisał, nie? Co, nie dostałeś?
Hmm. Kurwa, Krzysztofie, należy ci się Oscar za krótką formę musicalu. Genialne. No i widzicie, i to jest przyjemny komentarz. To są musicale, to co ja ostatnio <laughs> robię. Zapytaj Beczkę The MusicAI A I, albo Zapyt A I, albo Zapyt A I Beczkę.
Ma wiele, że czytając te komenty na przemian płakałem z żalu i poczucia odrzucenia.
Czekam na to, aż wszyscy zrozumiemy to, co Gonciarz gada i będziemy te filmy omawiać na języku polskim w szkole. Zardzewiałe karuzele na opuszczonym placu zabaw kręcą się w kółko. Nie oceniam cię, ale na świniobi, a to już było. Trochę chujowo, że przez brak szczęścia w życiu trzeba wyrabiać jakieś dzikie wygibasy na kutasie lub na głowie, by się na nowo narodzić, zbudować i poskładać roztrzaskaną psychikę. To jest buddyzm explained, nie? To jest w zasadzie każda, każda filozofia <laughs> kiedykolwiek wymyślona, to jest to, co napisałeś. Chujowo, że przez brak szczęścia trzeba e, coś robić, nie? Także dobra robota. Chyba niewiele ludzi musi przez coś takiego przechodzić. No tutaj się mylisz. Jak na przykład stanie się niepełnosprawnym w połowie swojego życia i przepracować to, że to wcale nie koniec i trzeba walczyć dalej. Z psychiką jest podobnie. No i właśnie, masz rację, nie? Przypomnij sobie te słowa, jak będziesz w kryzysie. Pomogą ci. Krzysiek, psom po zabiegach zakłada się na szyję specjalny kołnierz, bo pies nie rozumie, że jak będzie się drapać, to się nie zagoi. Ten komentarz siadłby idealnie z nu metalowym podkładem, to się nie zagoi w refrenie. Nie, nie, nie. <laughs> To jest bardziej coś w rytmie reggae, polskiego reggae. Takiego, wiecie, Jah jest prezydentem, <laughs> Jah jest kierownikiem, jak to policeman przeszukuje mnie.
Wszyscy co po zabiegach zakłada się specjalny kołnierz, bo pies nie rozumie, że jak będzie drapać, to się nie zagoi.
A skąd mamy wiedzieć, czy ty się odradzasz, czy jesteś takim socjopatą, że spłynęło po tobie jak po kaczce i po prostu robisz dalej, co robiłeś? Bardzo dobre pytanie. Skąd macie to wiedzieć? To jest bardziej pytanie, które należy sobie <laughs> zadać, skąd, skąd założenia, które mam na temat danej osoby, nie? Skąd mam, nie wiem, wiedzę na jej temat, skąd jakby co ta osoba robi w moim życiu. Już nie mówmy teraz o mnie, bo to jest dla was mylące, ale weźcie sobie osobę w waszym życiu, która wam działa na nerwy, tak jak ja, ale nie jest mną. <laughs> I ja lubię na przykład takie pod- powiedzonko, że nie, nigdy nikt cię nie okłamuje, tylko zawsze ty sam siebie okłamujesz. To jest bardzo fajnie powiedziane, nie? I tak samo jest z różnymi rodzajami właśnie e, ranienia i tak dalej, nie? O tym opowiadam cały czas. Najważniejsze w tym wszystkim to jest wgląd w siebie. Wgląd w siebie. Trzeba poznać, kim się naprawdę jest. Nie?
I nie trzeba tego nikomu mówić. Wniosek jest taki, że prawdziwy cancel jest niemożliwy tak długo, jak ci bania nie wysiądzie i myślę, że to dobrze. No, widzicie, i pff, kolejny raz e, muszę być na forpoczcie jakiegoś procesu społecznego, no. <laughs> Trudno, nie? Tym razem trudne się wylosowało.
Ale na świniobicie bym cię nie zaprosił.